Z Ewangelii według świętego Łukasza. Powrócił z nad Jordanu i duch prowadził go po pustyni przez 40 dni. Powrócił z nad Jordanu, to znaczy z okolicy, która jest piękna, żyźna, nawodniona, zielona, okolicy, w której są ogrody, sady, okolicy, w której nikomu niczego nie brakuje, jest rzeźko, świeżo, bardzo przyjemnie. I poszedł w pustynię, do miejsca, w którym panuje demon, do miejsca, w którym się nie da żyć, do miejsca, w którym się umiera. I co ciekawe, z dzisiejszej Ewangelii wynika, że zarówno nad Jordanem, jak i na pustyni z Jezusem był Boży Duch. Niezależnie od tego, w którym punkcie twojej historii jesteś teraz, czy w zielonych, żyźnych ogrodach, czy na pustyni, możesz być pewny, że jest z tobą Duch. Niezależnie od tego, czy doświadczasz obfitości, doświadczasz tego, że jesteś nasycony, czy może doświadczasz, że wszystkiego ci brakuje, wszystko cię przeraża, niezależnie od tego, Duch Pański jest nad tobą i cię prowadzi. Czasami 40 dni, jak Jezusa, czasami 40 lat, jak naród wybrany. Możesz być pewny, że On jest z tobą, tam, gdzie ty. Do zobaczenia jutro.